No cześć, dzisiaj gramy w szalonego bałwana. Dobra, idziemy zobaczyć tutaj, o co w tej grze chodzi. Jesteśmy w pudle. Szalone więzienie. Szalone więzienie szalonego bałwana. Okej. Nasi rodzice uciekli z domu na noc. Odjechali na noc, ponieważ stało się coś pilnego. Okej, papa mamo, papa tato. Co za wielki młot. Okej, mam jakieś zadanka do robienia. No dobra, to będziemy robić zadanka. Okej. Nie martw się, wrócą niedługo. Aha. W sumie w samą porę na Boże Narodzenie. No dobra. To się jeszcze okaże. Okej, to jest nasz dom. Zbierz wszystkie śmieci. Jeden. Drugi. Czemu w domu leży Uzi na środku domu? Okej. Typowy amerykański dom, nie? Dobra, zbieram te śmieci, kurczę. Taki, taki śmieciarz jakiś. Dobra, lecimy. Śpicie sobie u babci, nie? Jest taka trzecia w nocy, budzicie się. Jest tak, dźwięk lodówki i tego zegara, nie? Dobra, lecimy dalej, tak szczerze. A to są te wasze energetyki? A co tam są za drzwi? Łazienka. Ej, to są jakieś płatki, w ogóle zbieram to, nie wiem, może to coś da. Jakiś kurde klej? Jest tu sipa. Sipę i dali. Zbieraj. Dobra, tu jest coś. Nie będę kupowała kleju. Wywalam te śmieci. A to są te dekoracje halloweenowe? Pomiń opiekę nad znajomymi? Okej, gram sama w to, no okej. I coś tu się świeci? Płatek śniegu. Okej. Okej, musimy zapalić kominek. Dobra, tata powiedział, że mamy zapalić ten kominek. To niech sam zbiera, kurde, te drewna. Dobra, jedziemy. Mamy wszystko robić. Mamy tak, posprzątać, odśnieżyć, zapalić kominek. To super. Dobra, umieść las w ognisku i zapal go. Umieszczam las w... To był dźwięk drzwi? Nie. Co jest? Dobra, wybiła godzina. Północ. Godzina jaka jest? Eee, która? Tu jest północ, nie? To jest ta trzecia. Dobra. Tu jest ta druga godzina wybiła. Okej, dzwonimy do rodziców. Mam nadzieję, jesteś. Halo? Nie odbiera. Dobra, idziemy teraz sobie udekorować na święta. Nie ma ich w chałupie, to sami udekorujemy, wszystko co zrobimy i tyle. Sami sobie ogarniemy te święta w domu. Dobra, dawaj. Lecimy. Okej, mamy coś tu. Świąteczną dekorację miejsca. Okej, musimy iść po kolei, tak? Muszę zrobić kolejną świąteczną dekorację? Nie.
Kolejna. Pięknie, otwieraj. Świątecznie. Mhm. Okej, choinkę, zrobimy. O, dobra. Tak, mamy lampki. Oho, okej. Kolejna dekoracja, drzwiami. Świąteczny, to świąteczny specjał. Gdzie jeszcze? Tutaj. Gdzie? No tu. I'm sorry. Dobra, mamy to. Mega. Ej! Co jest? Opętany telewizor, dobra. Chowam się, idzie, idzie po mnie. No to chyba nie jest Kevin sam w domu. Eee, okej. Dobra, wyłączyłam to tak szczerze. O, dobra, cookies and milk, dobra. Mikołaj, jeszcze będzie więcej żartu, nie wiem, czy on przez ten komin wlezie. On nawet tutaj się nie zmieści, ej. Dobra, nie, bo jak ten Mikołaj będzie chciał ten kominem zejść, a ja mu dopiero co ognicho rozpaliłam tu. Dobra, stary, nie wejdziesz do tego domu. Dobra, dajemy mu mleko. Okej, szkła na stole. Wlewamy. Okej. Czekamy, aż się upieką. Okej, jakieś odliczanie śmieszne. Ej, jest ostatni płatek śniegu. I co to daje? Okej, dostaliśmy nagrodę jakąś, odznakę płatki śniegu. Okej, jest już ustawione na święty Santa Claus. Ho, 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 ho. Merry Christmas. Dobra, śpimy. Okej, już dzień po świętach jest. Czy co? Eee! Światło nam zgasło. Komornik nam odłączył prąd. No dobra, nie zapłaciliśmy za prąd, tak szczerze. Do garażu. Dobra, lecimy. Dzięki za... Jezus, kochany Boziu Maria! Co to było? Czemu ten bałwan tu wyskoczył nagle? Było serio, to było dobra, to było straszne, tak szczerze. Teraz się po prostu położymy z tą myślą, że wielki psychopatyczny morderca bałwan jest za oknem. Dobra, nie, tak szczerze my nawet nie mamy drzwi zamkniętych od domu. Dotykanie u babci, że po prostu byś spał. Nie! Ktoś nam pukał do chałupy. Czy ktoś pukał do drzwi? Czy to mama i tata? No dobra, to jest fifty fifty, nie? Bo to może być rzeczywiście mama i tata. Halo? No, święty Mikołaj! On dzisiaj tu nie wlezie, zobacz jak tu się poli. On się spolił. A widać stąd? To w las? Ej, nie widać, tak szczerze. Otwórz drzwi wejściowe. Dobra, widzowie, otwieramy czy nie otwieramy? Macie trzy sekundy na odpowiedź, czy otwieramy, tak szczerze. Raz. Dobra, otwieramy. Dobra, bałwan! Dobra, bałwanie! Uciekam stąd. Dobra, uciekamy z tej chałupy, czy co? To jest znowu Śnieżyn. Aha! Śnieżyn, okej, nazywa się Śnie... No, on włazi przez okno. Przecież on się nie zmieści, gdzie on się zmieści, ten bydlok? Dobra, nie, on próbuje wejść przez okno. No mam jakąś zablokowaną rękę. Dobra.
Musimy oglądać trzy okna i sprawdzić, czy nie, wyj- nie wejdzie. Nie mogę wejść oknem. Jak go widzimy przy oknie, przestrasz go? Jak mam przestraszyć psychopatycznego mordercę bałwana? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ej! Halo! Eee! I co on? Poszedł do budy. Dobra, poszedł do budy. Dobra, gdzie on jest, tak szczerze? Jak tu stoję, to wszystko widzę. Gdzie? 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 Ej! Dobra, nara! Poszli! Poszli już! To jest ten dostawca z Glovo? Dobra, dostawca z Glovo! Dobra, idź stąd, chłopie. Nic nie dostaniesz stąd, idź stąd. Nie mam złomu. <laughs> No, nie sprzedaję tutaj. Nie mam złomu na sprzedaż! Nie mam złomu na sprzedaż, panu mówiłam! Żegnam! Nie mam złomu na sprzedaż. Dobra, nie. Naprawdę, ci ludzie to naprawdę dla złomu to dużo zrobią. Dobra, dalej. Ej, to jest ten jeden gościu, którego macie zaprosić do chałupy, jak macie to jedno wolne miejsce przy Wigilii? Zaraz się wrzątkiem obleję, stary. Ej, jakby tak wrzątkiem oblał, on by się rozpuścił. Czemu my wody nie zagotujemy po prostu? Dobra, już on tu nie przylezie, bo już, już jedna sekunda została. No i git, no i wygraliśmy. I elegancko nam poszedł ten, ten kurde horror. Elegancko nam ta gra poszła. Wszystko, upiekliśmy ciasteczka, Śnieżny został pokonany. Nie sprzedamy mu złomu. Dobra, dzwonimy szybko do mamy i taty. Mama nie... Ej, mama, słuchaj mnie teraz, jak ci to powiem, mama, nie uwierzysz w to, co się stało. No, bo się żartujesz. Porwał nas! Zabił nas, koniec gry. No to co miałam zrobić? No przestraszyłam go tyle razy. Zabił nas? Halo? Ej, ej! Halo! Panie! Zabrał nas tutaj. Czemu nas nie zabił od razu? Nie możemy wyjść stąd, kurde. Aha. Ej. Ej. No cześć. Ej, aha, może tędy. O, chyba nie bardzo, nie? Ja nie chcę tak skończyć. Sposób na wyjście. Klucz chcę wziąć. Ej, półka. Przesuwamy tą półkę tak szczerze, jak coś, nie? Ej, dobra, przesunęła się. Dobra, bierz ten klucz, chłopie. Dawaj mi ten klucz, uciekam stąd. Ech! Otwieram to. Dobra, wyłażę stąd. Wyłazimy stąd. Leave the cell. Okej, leave the cell. Nie, no to dobra, to są jakieś ja, tak szczerze, pięćdziesięciometrowy bałwan mnie będzie gonił teraz. He's here, run. No da, dobra, dalej. No to dalej biegnę, no to... to... Eee! To ja biegnę tak szczerze. Czemu taka szkoła z Robloxa spada? Dobra, lecę tak szczerze.
On biegnie za mną? Nie widać go w ogóle. Go w ogóle nie ma za mną. Dobra, to są jakieś kurde naprawdę. On w ogóle nie biegnie za mną, tak szczerze. Co ta gra jest szukana w ogóle? Dobra, lecimy i tak, stąd uciekamy od tego oszusta walnego. Co za oszust w ogóle? Miał być bałwanem, go w ogóle nie ma, tak szczerze. Dobra, uciekliśmy stąd, nie, ale w ogóle nie polecam tej gry, nie? Dziękuję Ci, drogi widzu, za oglądanie tego odcinka. Jeśli Ci się podobał, to zostaw lajka i suba po więcej takich filmów i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.